Serdecznie witam <laughs> wszyscy drodzy moi ludzie dobrej woli, kochani słuchacze i widzowie. No dalej, dalej trwa życie, prawda, w Polsce i będę opowiadał, jak to się rozwija sytuacja. Może te informacje się komuś przydadzą. Myślę, że takie z pierwszej ręki opowiadanie no, jest chyba najkorzystniejsze, bo można wyciągać swoje własne wnioski. Czy będziecie chcieli przez to przechodzić, czy nie? Czy będziecie próbować? A może będzie łatwiej próbować, jeżeli wiecie, no jak ja próbowałem. No, pytania oczywiście o ubezpieczenie w Polsce. Ubezpieczenie jest społeczne, jest prywatne. No, są różne, różne warianty, które tam chyba można kombinować i robić. No i ja tak zaglądam w te możliwości, jak tu się ubezpieczyć w Polsce i, no i dosyć często to jest to pytanie zadawane i tak samo jest odpowiadane przez wielu, wielu z Was. No ale jest co innego pytać <laughs> i tak no, nawet szukać po internecie, a co innego jest osobiście pójść do urzędu i się dowiedzieć. No bo to jest ten wyrok, prawda? To jest to właściwe miejsce, gdzie nas <laughs> ocenią, oszacują i albo dadzą, albo nie dadzą. No więc pierwsze, ponieważ były takie i są takie możliwości, no powinniście o tym wiedzieć. Takie było miejsce jak Urząd Pracy, więc jeżeli jesteście w Polsce i pójdziecie do Urzędu Pracy, wracając z zagranicy, no macie prawo jako polski obywatel po prostu się zarejestrować. I ta rejestracja no w moim wypadku zaczęła przebiegać bardzo, bardzo fajnie. Pani była bardzo pomocna i szybko wytłumaczyła, jak ta sytuacja wygląda. No, przy okazji wam powiem, że słuchałem też urzędniczkę przez telefon, tam czekając, aż ktoś się mną zajmie. Urzędniczkę, która tłumaczyła komuś przez telefon, jakie datki można dostać, czy dodatki na rozwój w Polsce, jakieś są tym tytułem, no chyba nawet do 10 tysięcy złotych dotacje. Chyba to zależnie od budżetu, nie wiem, bo tylko po prostu podsłuchiwałem, bo było słychać, siedziała przy otwartym okienku i rozmawiała przez telefon na cały głos. Więc, ale no nie interesowałem się tym, to jakby ktoś no, chciał tutaj rozwijać się, czy jakoś osadzać. Zapewne są jeszcze jakieś dotacje pieniężne do tego osiedlania się. No nie jestem pewien, bo nie pytałem się, po prostu nie byłem zainteresowany, chciałem się zarejestrować, <clears throat> bo rejestrując się <clears throat> jako bezrobotny, no automatycznie dostajemy ubezpieczenie z NFZ-u i to jest całkowicie proste, bez żadnych kosztów, bez żadnych kłopotów. Tak jak mówię, w Polsce naprawdę urzędnicy są prześwietni. Ja się spotykam tylko z bardzo pomocnymi, uśmiechniętymi i no, naprawdę Ten proces jest taki bezproblemowy i naprawdę też tutaj, ja jestem w małym mieście, jest też proces taki bezkolejkowy, że bardzo rzadko czekam i jak czekam, to bardzo krótko. No i w tym wypadku ta pani chętnie zgodziła się mnie zarejestrować. <clears throat> Powiedziałem jej, że przyjechałem ze Stanów, powiedziałem, że całą sytuację, no i jak najbardziej od razu sama wiedziała i powiedziała, że no, chodzi panu o ubezpieczenie, to jak najbardziej, dopóki tam pan coś innego nie będzie robił, bo będę robił, ale to ubezpieczenie bym miał tak od razu to tak na otwarcie drzwi. Więc to jest bardzo, bardzo dobra opcja, no ale po wypełnieniu tych dokumentów chyba pani mnie oszacowała na młodszego niż jestem, bo okazało się, że w wieku 65 lat no już nam to nie przysługuje, także <clears throat> jeżeli jesteście powyżej 65 roku życia, taka opcja nie istnieje, nie zarejestrują was i nie otrzymacie tego NFZ-u, po prostu tylko wypełniając w Urzędzie Pracy dokumenty, które bardzo, formularz jest bardzo prosty i to jest w ogóle nieskomplikowane. Także jeżeli ktoś jest młodszy i będzie potrzebował tak od razu, zanim podejmie pracę czy jakąś działalność, potrzebowałby się ubezpieczenie, no to właśnie to jest ten krok. To jest pierwsze do Urzędu Pracy, zarejestrować się i do tej chwili, dopóki nie uzyskacie tego NFZ-u przez pracę czy jakimiś tam innymi środkami, no to jest wyjście takie doraźne. Bardzo, bardzo polecam, jeżeli, tak jak mówię, jeżeli tutaj się przenosicie, no i to był mój pierwszy krok, no nieudany, no ale w sumie zajęło to dosłownie kilka minut i pojechałem dalej. No to jeżeli Urząd Pracy nie, no to do NFZ-u pojechałem, no bo wiem, że z internetu, no i też tutaj z komentarzy, że można się ubezpieczyć po prostu tam w tej chwili ta stawka jest około 800 zł na miesiąc, więc postanowiłem pojechać i po prostu zapłacić za NFZ i uzyskać tak zwane powszechne ubezpieczenie. No też nie jest to takie proste, bo znaczy jest proste z tym, że to nie jest tylko 800 zł w moim wypadku, czy kogokolwiek, kto nie pracował i nie wyrobił żadnych lat pracy w Polsce, no nie jest to po prostu wpłata miesięczna. Jest pierwsza wpłata, jest taka średnia dwuroczna kwota, którą się musiało było płacić pracując na roli. Czyli jest takie po prostu jedna duża suma wpisowego, zanim te składki będą pobierane. I ta suma wpisowego jest, no, ten pan wycenił to, powiedział, że w tej chwili taka przeciętna to jest 17 do 18 tysięcy złotych wpłaty, że trzeba wpłacić, zanim to miesięczną wpłatę będziemy dawali i wtedy jest to ubezpieczenie takie społeczne dla takiego człowieka z zagranicy, co przyjechał, no ale przede wszystkim z zagranicy, mówimy tu chyba tylko i wyłącznie spoza Europejskiej Unii, bo jeżeli pracowaliście gdziekolwiek tutaj w krajach Unii, to wam to chyba zaliczą i nie musicie tej wpłaty robić. Także to no, my przyjeżdżający ze Stanów czy z Kanady, to te opłaty będą konieczne, jeżeli chcecie takowe ubezpieczenie sobie wziąć. No. Takie były moje przeżycia ostatnie i tak myślałem, opowiem wam właśnie, jak to wygląda naprawdę z pierwszej ręki i jest potwierdzone, no bo w urzędzie z urzędnikami rozmawiałem i tego się dowiedziałem. Także no, trzecia opcja teraz, która mi pozostała, zastanawiam się nad otwarciem po prostu własnej działalności gospodarczej i jako jednoosobową taką małą firmę otworzyć w swoim własnym imieniu i po prostu płacić sobie składki tak jak pracownikowi się płaci. No i wtedy w ten NFZ bym miał. Więc ponieważ taką działalność gospodarczą praktycznie już prowadzę, potrzebowałbym tylko zarejestrować tutaj, zamiast mieć to prowadzone przez opodatkowanie w Stanach Zjednoczonych, no bym chyba takie uzyskał, także to jest następny krok. I jeżeli to się uda, no to jeżeli to będzie w miarę proste, patrzyłem tam, jakie dokumenty trzeba złożyć, tam jest kilka kroków, ale tak jak mówię, wszystko jest do przeskoczenia, tutaj wszystko jest do zrobienia, także spróbuję i zobaczę. Jeżeli nie, no to wpłacę te 17-18 tysięcy i wezmę ten NFZ miesięczny, z miesięcznymi tymi 800 złotymi, które trzeba będzie płacić i po prostu będę ubezpieczony w Polsce przez państwo. A do tego dokupię prywatne, także jak będę już wyszukiwał prywatne, to też Wam o tym dokładnie opowiem, o tych opcjach i no, kosztach i takich innych tam detalach. No, w tej chwili tutaj jesteśmy w takim dosyć fajnym miejscu, że są te opcje w ogóle jakieś do rozważenia. No mówię, jestem w wyjątkowej chyba sytuacji, bo mało z tych emigrantów, którzy wyjechali z Polski, no w ogóle nie pracowało w Polsce, także chyba większość z Was zapewne ma jakiś tam staż pracy i to będzie bardzo pomocne, albo jeżeli to jest z Unii Europejskiej, to jak wspominałem, ten staż Wam się chyba też zaliczy do tego ubezpieczenia, więc tego wpisowego wtedy nie musicie płacić. No, o takie dzisiaj wiadomości z rana, z tego osiedlania się w Polsce, z tego zapuszczania korzeni i znajdywania sobie tutaj swojego własnego ciepłego domu. Dalej, jak zawsze mówię, ja tylko opowiadam, jak to idzie w moim wypadku, prawda? A wy sobie musicie wysnuć własne wnioski, no bo taka decyzja przenieść się no nie jest łatwa i nie wszyscy jednakowo to mogą odczuć, więc mówiłem już wielokrotnie, polecam najpierw próbę i potem dopiero podjęcie decyzji, żeby nie likwidować wszystkiego na miejscu i żeby nie zostać no, potem z drugiej strony z tymi wszystkimi kosztami związanymi z przeprowadzką do kraju i potem jakby było trzeba wracać, bo tu wam nie pasuje, czy coś tam wam pasuje bardziej, no to może być bardzo kosztowne.
Tak, tylko opowiadam, co się dzieje na co dzień. No, tyle na dzisiaj. Moi drodzy, będę wam opowiadał, pytajcie się, to wam opowiem, co się dzieje. Tak jak mówię, był przyjemny dzień, pomimo pogody szarej i takiej deszczowej troszeczkę. Była mrzawka lekka, ale jest przepięknie, naprawdę dalej mam wielką przyjemność przebywania w kraju, przebywania wśród naszych ludzi, naszej kultury i naszego języka. No, serdecznie was pozdrawiam. Trzymajcie się w zdrówku i bądźcie optymistycznego takiego nastroju, optymistycznego zapatrywania na świat, bo chyba ten świat tak was będzie traktował, jak was widzą i to, co wysyłacie, prawda, to do was wraca. No, wszystkiego dobrego, na razie. Ciao.